Siemanko, buenos dias załoga. Właśnie miałem wam pokazać domek, w którym mieszkam, o ten. Ale okazało się, że jutro się przenoszę do innego, więc jadę do Biedronki i robimy dzisiaj ognicho z moim ziomkiem. Mam nowego współlokatora, którego może poznacie w tym odcinku, a może w jutrzejszym. I przy okazji dostałem, dostałem challenge, że mam mówić troszkę szybciej na tych daily, więc spróbujemy, będę gadał trzy razy szybciej niż zazwyczaj. Nie będzie zacinania i nie będzie tam, nie wiem, powtarzania się czy coś. A swoją drogą, dawno nie chodziłem w sandałach trekkingowych. Nie wiem, czy ogarniacie taki wynalazek, ale to sandały, które są tutaj wzmocnione. No i generalnie większość osób uważa, że sandały to jest obciach, ale ja tak nie uważam. A zwłaszcza, że właśnie się przeprowadziłem na Mazury, o czym wiecie, i od wczoraj tutaj mieszkam. To będę sobie w nich chodził. <laughs> Mieszkam teraz na takim ośrodku wypoczynkowym, który wam kiedyś pokażę może, jak będziecie chcieli. Jest dużo takich domków, jak tutaj widzicie. Ale w sumie opowiem wam później o pracy, bo to w sumie nie dzisiaj, nie dzisiaj. A teraz lecę do Biedry, zanim mi ją zamkną. Właśnie skończyłem robotę i to białe, co mam na ręce, to nie, nie, nie jest to to, co myślicie, to tylko farba, bo malowałem po, pomost. No i tego. Da, śmigamy. Kupiłem kiełbaski, chlebek i coś, co pasuje do ogniska. A tutaj mam zestaw młodego piromana. Pamiętajcie, kochani, że zabawy z ogniem mogą się źle skończyć. Dlatego zawsze róbcie to pod opieką kogoś dorosłego i w miejscu do tego wyznaczonym. To będzie przepiękny zachód słońca, mówię wam. Przepiękny. Kochani, czasami te vlogi będą bez początku albo bez końca i musicie się po prostu do tego przyzwyczaić. A na zakończenie dzisiejszego dnia pokażę wam panoramę jeziorka Kalwa, przy którym mieszkam. Tam sobie jakaś kaczka płynie. No, generalnie jest w porządku, nie? <laughs> No to tyle. Cześć.